Cześć, witam Was w Zamiar Garage. Dzisiaj to razem z Radkiem realizujemy taki fajny projekcik. Wydeszek kompletny od głowic aż po same końcóweczki do 911 GT3. Rok, jak się nie mylę, 2020. A że nasz klient lubi głośno i to jedziemy na grubo i wyrzucamy wszystko, co psuje dźwięk.
Tak dla ciekawości wygląda oryginalny wydech do Porsche GT3 po 4000 km.
No i zobaczcie, tu jest efekt pracy Zamiara i Angeliki. Ładnie to siadło, dwa kolektory, wydeszek jest zrobiony, zostały nam jeszcze końcówki. Wszystko jest elegancko wykwaszone.
W samochodzie wykonaliśmy aktywny układ wydechowy, począwszy od kolektorów, gdzie było to klasyczne 3 do 1, bez żadnych katalizatorów, bez niczego. Aktywna sekcja końcowa, gdzie na rury 2,75 cala, kolektory zrobione z 50, doposażone X-pipe'em na końcu, końcóweczki 2 razy 102 mm.